Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest pokonać jakieś wyzwanie bez konieczności walki? A co, gdybym ci powiedział, że istnieje niewidzialna siła, która może cię chronić, otwierać ścieżki i zapewniać zwycięstwa bez zmęczenia i zniszczeń? Miyamoto Musashi, największy samuraj wszechczasów, wiedział o tym i dziś odkryjesz ten sekret energii, o którym wie niewielu. Ten film jest dla ciebie, jeśli chcesz zwiększyć pewność siebie, równowagę emocjonalną i wewnętrzną siłę. Niezależnie od tego, czy chodzi o przezwyciężanie konfliktów, podejmowanie ważnych decyzji, czy po prostu o to, by żyć lżej, oto klucz. Zostań do końca i dowiedz się, jak obudzić tę cichą siłę, przekształcić swoją energię i osiągnąć to, czego chcesz. Bez konieczności walki. Oto Miyamoto Musashi to coś więcej niż tylko nazwisko w historii samurajów. Jest żywą legendą, symbolem wojownika, który potrafi wznieść się ponad potrzebę fizycznej konfrontacji. Podczas ponad 60 bitew nigdy nie został pokonany, ale niewielu zdaje sobie sprawę, że dla niego prawdziwe zwycięstwo oznaczało takie, które odbyło się bez rozlewu krwi, brutalnego wysiłku i niekontrolowanej agresji. Musashi wiedział, że najbardziej utalentowanym wojownikiem jest ten, który opanuje energię, zanim opanuje miecz. Postać Musashiego nadal budzi fascynację, ponieważ reprezentuje archetyp mistrza, który przezwyciężył własne wewnętrzne ograniczenia. Jego sekretem nie były tylko szybkie ruchy i siła mięśni, ale także umiejętność wyczuwania zbliżającej się bitwy, zanim do niej doszło. Wygrał nie ostrzem, ale swoją obecnością, nie krzykiem, ale ciszą. Jego największym osiągnięciem było przekształcenie walki w sztukę, a zwycięstwa w stan umysłu. Wyobraź sobie przez chwilę, że żyjesz jak Musashi. Nie musisz nikomu niczego udowadniać, nie marnujesz energii na bezsensowne spory. To jest ukryte dziedzictwo, które pozostawił i które niewielu w pełni rozumie. Zwycięstwo bez zmagań to potężna metafora dla tych, którzy chcą pokonywać wyzwania, nie niszcząc siebie. Dla tych, którzy starają się przezwyciężać wewnętrzne i zewnętrzne konflikty, wykazując się inteligencją i spokojem Musashi.
Wiedział, że prawdziwa walka rozegra się, zanim przeciwnik zdąży to zauważyć. Dlatego jego spojrzenie było ostre jak klinga, a postawa twarda jak góra. Nie musiał atakować. Jego energia sprawiła, że przeciwnik poddał się jeszcze przed pierwszym ciosem. To jest zagadka, którą zaraz rozwiążesz. A teraz, znając ten sekret, zaczynasz zdawać sobie sprawę. Prawdziwa siła leży w tych, którzy panują nad sobą. W następnym temacie zagłębimy się w tę tajemnicę. Musashi opanował energię, do której dostęp mają nieliczni, niewidzialną siłę duchowego wojownika. W odróżnieniu od brutalnej siły, energia ta jest subtelna i cicha, ale nieodparcie potężna. Wynika z samoświadomości, wewnętrznej dyscypliny, umiejętności utrzymania umysłu i ciała w doskonałej harmonii. Dla Musashiego zwycięstwo było naturalną konsekwencją tego, że udało się dostosować swoją energię do uniwersalnego nurtu życia. Tej niewidzialnej siły nie można zmierzyć za pomocą mięśni czy broni, ale za pomocą wibracyjnej jakości obecności. Osoba, która ją posiada, wchodzi w jakieś środowisko i natychmiast zmienia jego częstotliwość. Tak właśnie zrobił Musashi. Już po jego przybyciu przeciwnik czuł, że zostanie pokonany i często nie było potrzeby walki. Jego energia była głośniejsza niż jakiekolwiek zagrożenie. Ty również możesz uzyskać dostęp do tej energii. Zaczyna się od świadomego oddychania i medytacji, która wycisza umysł i wyostrza intuicję. Współcześni wojownicy nie posługują się katanami, ale każdego dnia muszą stawiać czoła wyzwaniom emocjonalnym, zawodowym i duchowym. Podobnie jak Musashi, może wygrać, nie wyczerpując się, a jedynie siłą swojej obecności. To jest jedno z największych dziedzictw Musashiego. Zrozumienie, że prawdziwa siła to nie to, co się pokazuje, lecz to, co się czuje. Nie ma potrzeby niczego udowadniać. Nie ma potrzeby krzyczeć, nie ma potrzeby przekonywać. Ona po prostu jest. Przykład praktyczny? Gdy wchodzisz na trudne spotkanie, weź głęboki oddech, wyprostuj kręgosłup i wycisz umysł. Twoja energia będzie twoją tarczą i mieczem. Teraz, gdy rozumiesz tę niewidzialną siłę, możemy przejść do jednej z najgłębszych nauk Musashiego – strategii pustki. Przygotuj się na zagłębienie się w tę tajemnicę w następnym temacie.
W swoim arcydziele Księga Pięciu Kręgów Musashi odsłonił istotę swojej filozofii strategicznej. Spośród pięciu żywiołów, które nazywają każdą część księgi, ziemia, woda, ogień, wiatr i pustka, najbardziej zagadkowy i potężny jest właśnie ten ostatni – pustka. Dla Musashiego pustka nie jest nieobecnością, lecz czystym potencjałem. To stan, w którym wszystko może się zdarzyć, ale nic nie jest wymuszone. Według niego w pustce pojawia się prawdziwe zwycięstwo. Gdy wojownik znajduje się w pustce, nie działa pod wpływem impulsu, nie kieruje się ego i strachem. Po prostu płynie, pozwalając, aby właściwe działanie wyłoniło się naturalnie, niczym liść niesiony wiatrem. To właśnie w tej niewidzialnej, cichej przestrzeni Musashi działał mistrzowsko. Jego zwycięstwo nie było zaplanowanym posunięciem, ale nieuniknioną konsekwencją jego dostrojenia się do pustki. W życiu codziennym strategię pustki można stosować zawsze, gdy czujesz potrzebę nadmiernej kontroli nad sytuacją. Kiedy odpuścisz, zaufasz i pozwolisz intuicji kierować twoimi krokami, znajdziesz się w pustce. Na przykład, gdy staniesz przed trudnym wyborem, zamiast nadmiernie racjonalizować, spróbuj zachować ciszę i poczuć, co podpowiada ci dusza. To jest ścieżka pustki. Musashi zrozumiał, że osoby zbyt kurczowo trzymające się sztywnych technik i strategii stają się przewidywalne i podatne na zranienie. Próżnia jest nieprzewidywalna. To przestrzeń, w której mieszczą się wszystkie możliwości. Dlatego opanowawszy ten wymiar, stał się niezwyciężony. Nikt nie mógł przewidzieć jego ruchów, ponieważ on sam ich nie planował. One po prostu się zdarzały. W następnym temacie odkryjemy, jak Musashi użył jednej ze swoich najbardziej zaskakujących broni – ciszy. Przygotuj się na odkrycie, że milczenie może być najskuteczniejszym sposobem na podjęcie działania. Musashi wiedział, że milczenie często jest ostrzejsze niż najostrzejszy miecz. Uczynił ciszę swoją główną, niewidzialną broń, której używał do destabilizacji przeciwników, oszczędzania energii i, co najważniejsze, pozostawania w kontakcie ze swoją intuicją. Cisza nie jest biernością, to jest strategia, to jest siła ograniczona, to jest absolutna obecność.
Podczas pojedynków Musashi często łamał przyjęty schemat, celowo zwlekał, milczał, obserwował każdy ruch, każdy oddech przeciwnika. Ta cisza wytworzyła gęste pole energetyczne, niemal nie do zniesienia dla tych, którzy nie mieli kontroli nad własnym umysłem. Wielu poddało się jeszcze przed rozpoczęciem walki, ulegając ciężarowi jego milczącej obecności. W dzisiejszym świecie cisza nadal jest potężną bronią. Podczas dyskusji przewagę ma ten, kto milczy, oddycha i obserwuje. Podczas negocjacji ci, którzy mniej mówią, więcej słuchają, dostrzegają ukryte intencje i działają precyzyjniej. Musashi zastosował to idealnie i ty możesz zrobić to samo, kultywując ciszę nie jako brak mowy, ale jako całkowitą obecność. Ćwicz to już teraz. Podczas następnej trudnej rozmowy ćwicz głębokie słuchanie. Oddychaj, obserwuj, wycisz swój umysł. Poczuj, jak zmienia się pole energetyczne, jak stajesz się bardziej skoncentrowany i mniej reaktywny. To właśnie tę moc wykorzystywał Musashi i miał ją do dyspozycji, kiedy tylko chciał. W następnym temacie dowiemy się, w jaki sposób Musashi przekształcił tę cichą obecność w doskonałe działanie, wchodząc w stan znany jako przepływ. Musashi nie wierzył w brutalną siłę i bezskuteczny opór. Jego sekret polegał na tym, że potrafił działać w przepływie, poruszać się jak woda, która dopasowuje się do każdej formy, ale nigdy nie traci swojej istoty. Zrozumiał, że zwycięstwo nie jest wynikiem sztywności, lecz podatności na zmiany. Dlatego nie wymuszał ruchów, pozwalał, aby pojawiały się naturalnie, w odpowiednim momencie i z precyzją kogoś, kto jest połączony z całością. Stan ten nazywany jest flow. To doświadczenie, w którym umysł i ciało jednoczą się, a czas zdaje się zanikać. Musashi pozostawał w tym stanie podczas każdego pojedynku, sprawiając, że każda walka przypominała intuicyjny taniec, w którym nie było widać żadnego wysiłku. Jego przeciwnik z kolei szybko się męczył, podczas gdy on poruszał się lekko i nieuchronnie. Sekret? Bycie tak obecnym, że każdy ruch stawał się ruchem właściwym. W dzisiejszym życiu działanie bez przymusu jest zapomnianą sztuką. Większość ludzi żyje w napięciu, pragnie kontrolować każdy szczegół i sprzeciwia się naturalnemu biegowi istnienia. Ale kiedy odpuścisz, zaufasz i będziesz działać spontanicznie, twoja energia będzie płynąć swobodnie, unikając niepotrzebnego zużycia i uszkodzeń. Praktyczny przykład. Zamiast próbować przekonać kogoś nalegając, przedstaw swoją prawdę spokojnie i pozwól, aby energia chwili poprowadziła odpowiedź.
Musashi wiedział, że zmuszanie jest przyznaniem się do słabości. Każdy, kto potrzebuje krzyczeć, udowadniać lub atakować, pokazuje, że nie panuje nad sobą. Prawdziwy wojownik działa precyzyjnie i płynnie, wiedząc, że najlżejszy dotyk może być skuteczniejszy niż najpotężniejszy cios. To jest sekret płynności, działania bez wysiłku. W następnym temacie pokażemy, że dla Musashiego zwycięstwo było czymś więcej niż tylko wynikiem. Było stanem umysłu. Przygotuj się na podniesienie swojej świadomości. Dla Musashiego zwycięstwo nie było celem, ale naturalną konsekwencją tego, że ktoś w głębi duszy czuje się zwycięzcą. Zanim pokonał przeciwnika, najpierw pokonał własne niepewności, lęki i wątpliwości. Dlatego nie miały znaczenia rozmiary ani umiejętności przeciwnika. Musashi zwyciężył już, gdy wkroczył na pole bitwy. Jego zwycięstwo było w 1900 istocie stanem umysłu. Ta nauka jest rewolucyjna. Jak często w życiu czujemy się pokonani, zanim jeszcze spróbujemy, przytłoczeni wątpliwościami i strachem. Musashi uczy nas, że zwycięstwo zaczyna się w środku, w sercu i umyśle. Gdy czujesz się zwycięzcą, działasz pewnie, mówisz jasno i emanujesz energią, która odpiera zagrożenia jeszcze przed ich ujawnieniem. Ten stan umysłu pielęgnujemy każdego dnia. Nie chodzi o arogancję, ale o niezachwianą pogodę ducha, budowaną poprzez samoświadomość i ciągłą praktykę obecności. Potężnym ćwiczeniem jest mentalne potwierdzenie po przebudzeniu. Dziś odniosłem zwycięstwo. Poczuj, jak te wibracje przenikają każdą komórkę twojego ciała, przygotowując cię na dzień pełen osiągnięć. Musashi nie spodziewał się, że zwycięstwo przyjdzie z zewnątrz. Stworzył to w sobie. Tak więc, gdy doszło do konfrontacji zewnętrznej, było to jedynie wyrazem tego, co już wewnętrznie było skonsolidowane. To jest klucz, którego możesz użyć, aby pokonać trudności życiowe, niezależnie od tego, czy mają one charakter emocjonalny, finansowy czy duchowy. W następnym temacie przyjrzymy się, w jaki sposób Musashi wykorzystywał swoją energetyczną obecność jako formę cichego zastraszania, zwyciężając bez konieczności walki. Musashi wiedział, że obecność ma większą siłę niż jakiekolwiek przemówienie czy groźba.
Wchodził na scenę i samym spojrzeniem i postawą wprawiał przeciwnika w drżenie. Sztuka zastraszania obecnością wynika z absolutnego panowania nad własną energią, z niezachwianej pewności siebie i spokoju, który potrafią wyrazić tylko ci, którzy znają siebie. Nie musiał podnosić miecza, żeby budzić strach. Jego sama obecność mówiła wszystko. Zjawisko to występuje, ponieważ energia, którą nosisz w sobie, komunikuje się jeszcze przed słowami. Każdy to poczuł. Wejście kogoś, kto zmienia atmosferę w pomieszczeniu, kogoś, kto bez trudu wzbudza szacunek. Musashi opanował tę sztukę po mistrzowsku. Ty też możesz to zrobić. Sekret tkwi w wyprostowanej postawie, świadomym oddychaniu i stanowczym, ale spokojnym spojrzeniu. Przykład praktyczny. Wchodząc na ważne spotkanie, unikaj nerwowych gestów i pospiesznej mowy. Oddychaj, wyprostuj kręgosłup, delikatnie unieś brodę i patrz prosto. Twoja obecność będzie wyrazem zaufania i szacunku, często eliminując potrzebę usprawiedliwiania się lub nadmiernego tłumaczenia. Musashi zrozumiał, że ci, którzy opanowali swoją energię, nie muszą panować nad innymi. Twoja obecność już wyznacza granice i reguły gry. Był więc nie tylko wojownikiem, ale mistrzem w sztuce subtelnej energii, potrafiącym zwyciężyć, nie raniąc, zastraszyć, nie atakując, zwyciężyć bez zmuszania. Teraz, gdy już poznaliśmy tę moc, zagłębmy się w temat jeszcze głębiej i odkryjmy, w jaki sposób Musashi przekształcał gęste emocje w spokojną siłę. Musashi nie był pozbawiony strachu, on po prostu nauczył się to transmutować. To prawdziwa wewnętrzna alchemia, przekształcanie gęstych emocji, takich jak strach, złość czy niepewność, w siłę, koncentrację i spokój. Zrozumiał, że emocje te są źródłem surowej energii i jeśli zostaną odpowiednio pokierowane, mogą stać się paliwem do zwycięstwa. Zamiast zaprzeczać lub tłumić strach, Musashi zaakceptował go, wziął głęboki oddech i przekształcił go w rzeczywistość. Dlatego w chwili pojedynku nie był człowiekiem sparaliżowanym strachem, lecz wojownikiem napędzanym energią, którą w sobie zgromadził. Alchemia ta wymaga samopoznania i dyscypliny emocjonalnej, ale jest dostępna dla każdego, kto zechce szczerze przyjrzeć się sobie.
Możesz praktykować tę przemianę już teraz. Kiedy poczujesz strach w obliczu wyzwania, weź głęboki oddech, rozpoznaj te emocje i zapytaj siebie, jak mogę wykorzystać tę energię na swoją korzyść. Prosty akt przyjęcia, zamiast odmowy, już rozpoczyna alchemiczny proces transformacji. Musashi przekształcał każdą gęstą emocję w okazję do rozwoju, podnosząc swoją częstotliwość i wzmacniając swoją obecność. To jeden z najmniej omawianych sekretów jego podróży, ale być może najistotniejszy. Prawdziwe zwycięstwo nie polega na wyeliminowaniu strachu, lecz na zintegrowaniu go jako siły sojuszniczej. Teraz, gdy już rozumiesz tę alchemię, możemy przejść do jej praktycznego zastosowania. Jak wprowadzić nauki Musashiego do współczesnego życia i samemu stać się niezwyciężonym wojownikiem. Nauki Musashiego nie odnoszą się wyłącznie do pól bitewnych feudalnej Japonii. Są one niezwykle przydatne we współczesnym życiu, w którym zmagania są subtelniejsze, ale równie trudne. Dziś musimy stawiać czoła emocjom, trudnym decyzjom zawodowym i skomplikowanym relacjom. Na wszystkich tych arenach sekret Musashiego, zwycięstwo bez walki, pozostaje cennym przewodnikiem. Na przykład w środowisku zawodowym zwycięstwo często leży nie w konfrontacji z kolegami, ani w rywalizacji o stanowiska, ale w wyrobieniu sobie tak silnej pozycji, że twoje kompetencje staną się niepodważalne. W związkach, zamiast upierać się przy wyczerpujących dyskusjach, można zastosować strategiczne milczenie i spokój, które pozwolą rozwiązać konflikty bez wywoływania niepotrzebnych emocji. Proste praktyki mogą sprawić, że nauki Musashiego staną się częścią twojej codzienności. Codzienna medytacja wzmacniająca twoją obecność, świadomy oddech przed podjęciem ważnych decyzji, cicha obserwacja zamiast impulsywnej reakcji. To drobne gesty, ale mają ogromny wpływ na twoją energię i wyniki. Musashi przypomina nam, że życie nie jest wojną, którą można wygrać brutalną siłą, lecz sztuką, którą należy przeżyć mądrze, strategicznie i z przytomnością umysłu. Kiedy przyswoisz sobie tę naukę, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że wiele zmagań, z którymi się zmagasz, wcale nie musi być stoczone. A teraz dochodzimy do najważniejszego momentu – przebudzenia wewnętrznego wojownika.
Czy jesteś gotowy na tę transformację? Musashi nie jest postacią występującą tylko w podręcznikach historii i muzeach. Mieszka w każdym, kto decyduje się obudzić w sobie wewnętrznego wojownika. Wojownikiem tym nie kieruje przemoc, lecz spokój. Nie szuka zewnętrznego zwycięstwa, lecz samodoskonalenia. W tym filmie przemierzałeś te same ścieżki, którymi kroczył Musashi, a teraz coś w tobie zaczyna się zmieniać. Przebudzenie wewnętrznego wojownika następuje, gdy uświadamiasz sobie, że nie musisz już walczyć ze światem, lecz po prostu dostosowujesz się do swojej własnej istoty. Kiedy ufasz swojej energii, swojej obecności i swojej intuicji, stajesz się niezwyciężony. Nie dlatego, że pokonujesz wszystkie wyzwania, ale dlatego, że żadne wyzwanie nie jest już w stanie pokonać twojego ducha. Aby utrzymać tego wojownika w stanie czuwania, należy codziennie praktykować ciszę, oddech i obecność. Czytaj dzieła, które odżywiają twoją duszę, takie jak Księga Pięciu Kręgów, ale także teksty duchowe, które mówią o wewnętrznym zwycięstwie, takie jak Tao Te Ching. Otaczaj się ludźmi, którzy podnoszą twoje wibracje i unikaj niepotrzebnych konfliktów. Musashi mieszka w tobie za każdym razem, gdy wybierasz ścieżkę mądrości zamiast impulsywnej reakcji. Za każdym razem, gdy ufasz jego obecności, zamiast uciekać się do konfrontacji. To jest prawdziwe dziedzictwo. Nie tylko zwycięstwo, ale przekroczenie potrzeby zwycięstwa. Jeśli ten film poruszył twoją duszę, polub go, skomentuj i udostępnij każdemu, kto potrzebuje obudzić w sobie wewnętrznego wojownika. Zasubskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej takich treści. I pamiętajcie, najwspanialsze zwycięstwo to takie, które nie pozostawia blizn, a jedynie rozszerzenie świadomości.